W dniu jedenastego listopada świętowaliśmy Dzień Niepodległości na Placu Zwycięstwa, a w dniu dzisiejszym kapelan pułkownik Wola zaprosił nas do siebie na mszę w intencji ojczyzny.
Bardzo serdecznie witam wszystkich na naszym dzisiejszym nabożeństwie z okazji Święta Niepodległości sto czwartej rocznicy odzyskania wolności naszej ojczyzny. Na początku naszego świątecznego nabożeństwa bardzo serdecznie chciałbym przywitać zaproszonych gości. Witam serdecznie podpułkownika Henryka Chmiela, komendanta Centralnego Poligonu Lotniczego z Nadarzyc. Witam majora Ernesta Sokołowskiego oraz porucznik Katarzynę Wośkę z Setnego Batalionu Łączności z Wałcza, a także poczet sztandarowy także z Setnego Batalionu Wałeckiego. Witam serdecznie majora Jarosława Łojka wraz z żołnierzami sto dwudziestego drugiego Batalionu Zmechanizowanego W O T z Dolaszewa. Witam chorążego Filipa Śliwińskiego w zastępstwie dowódcy garnizonu Piła. Bardzo serdecznie witam panią komisarz Magdalenę Maślakiewicz-Niedbalską z Komendy Powiatowej Policji. Bardzo serdecznie witam inspektora Ryszarda Jakubowskiego z Komendy Szkoły Policji. Witam serdecznie reprezentującą Radę Miasta panią wiceprzewodniczącą Rady, panią Zdzisławę Karmińską. Witam prezesa Pilskiego Oddziału Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa wraz z członkami stowarzyszenia oraz ze sztandarem pana pułkownika Jana Fitzermana. Witam serdecznie prezesa dwudziestego czwartego Koła Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z, pana Tadeusza Daukszewicza wraz z przedstawicielami stowarzyszenia.
Bardzo serdecznie witam także wśród nas majora Zygmunta Jeglińskiego, prezesa Zarządu Rejonowego Związku Żołnierzy Polskich wraz ze sztandarem Zarządu Rejonowego. Bardzo serdecznie witam wszystkich gości według precedencji, przyjaciół ze Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy są też z nami. Witam wszystkich parafian na dzisiejszym świątecznym nabożeństwie. Także chciałem przywitać serdecznie chór naszej parafii, chór ewangelicki imienia Oskara Kolberga, który ubogaci nasze dzisiejsze nabożeństwo pieśniami. Chcielibyśmy go przywitać brawami, żeby wiedzieli, kiedy wejść. Naszego Boga i spowiadać się z naszych grzechów, z naszych win, z naszych zaniedbań. Zbawienia naszego. I zaniedbaj na nas niebo swego. Czyż nie ożywisz nas znowu?
Czytanie Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwunasty, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego czwartego. Spójrzcie na lilie, ani nie przędą, ani nie tkają, a powiadam wam, nawet Salomon w całym bogactwie nie był tak przyodziany jak jedna z nich. Jeśli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostaje wrzucona do pieca, Bóg tak przyodziewa, o ileż bardziej was, o małowierni. Więc
I tak, drodzy, dochodzimy do miejsca, dlaczego tu spotkaliśmy się. Spotkaliśmy się, ponieważ obchodzimy sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości przez nasz kraj. Jaka była ta niepodległość przez te cztery lata, jak sami wiecie, była różna. Nie była piękna i usłana różami. dwadzieścia jeden lat spajania się ludzi z trzech zaborów. Nie była to prosta rzecz. Nawet nasza armia, która odzyskiwała niepodległość, niektórzy generałowie między sobą nie potrafili znaleźć kontaktu, bo znali inne języki, bo w innych zaborach się wychowywali. dwadzieścia jeden lat trudów odzyskania niepodległości, trzydziesty dziewiąty rok, sześć lat walki o wolność ojczyzny. Kiedy ją odzyskaliśmy, średniej tej wydolności ponad czterdzieści lat było w naszym kraju z różnego punktu widzenia. Tak więc były chwile dobre, które chcemy pamiętać, wspaniałe, gdzie z dumą śpiewaliśmy hymn Mazurek Dąbrowski, gdzie walczyliśmy o tą wolność, ale też były chwile smutne, gdzie traciliśmy ją i nie tylko z przyczyn czynników zewnętrznych, bo niejednokrotnie z tym nam się to kojarzy czynnik zewnętrzny. sto cztery lata niepodległości to nie jest refleksja tylko nad tymi stu czterema latami, ale to jest sześć pokoleń ludzi żyjących w zaborach. To są osoby, które nie miały pojęcia, co znaczy język polski. To są osoby, które czasami nie miały pojęcia, jak wygląda flaga polska. Bóg, w którym mam nadzieję. Bóg, w którym mam powierzone swoje troski. Dlatego dzisiaj apostoł pisze, nie zatroskujcie się, ale wierzcie. Zaufajcie, nie żyjcie w trosce o to, co materialne, ale wierzcie. Żołnierze składają przysięgę wojskową na Bóg, honor, ojczyzna. To jest na sztandarze. Bóg. Jednak zatroskanie w Bogu, bardzo istotna rzecz, abyśmy mogli zaufać tej istocie, która jest, od której jesteśmy także bądź co bądź zależni.
I o to chodzi, żebyśmy nie żyli w beztrosce. W żadnym wypadku do tego apostoł nie wzywa. Ale akcentowanie troski, bo były osoby żyjące w beztrosce. Zapewniam was. To były osoby właśnie przed rozbiorami Polski. Skąd się wzięło znane przysłowie za króla sosa jedz, pij i popuszczaj pasa? Wszyscy je znamy. Skąd się to wzięło? Z beztroski. Ponieważ w ówczesnej Polsce nie postawiano na jakość życia moralnego, etycznego, religijnego. Bardzo często mówimy o Józefie Piłsudskim jako tego, który krytykował polityków w latach dwudziestych czy trzydziestych, który prowadził nasz kraj do niepodległości. Ale nie wiem, czy czytaliście właśnie fragmenty listów lub też publikacji do czasopisma Walka z tysiąc dziewięćset drugiego roku. Z czego zdawał sobie Piłsudski sprawę? Jedno, dwa cytaty. Wypleniajmy wśród towarzyszy niechęć względem ludzi innego pochodzenia, wiary lub języka. Zapytajmy sobie czasami, po co jestem wolny? Po co moja ojczyzna jest niepodległa i ku czemu to jest? Z tym pytaniem zostawiam was tego poranka refleksji nad niepodległością. Po co jest nam potrzebna niepodległość? Amen. Proszę przyjmijcie życzenia pokoju.
Sztandary wyprowadzić.
Prawo, zwrot! Za mną! Marsz! Stój! Prawo, zwrot! Na prawo! Chodź! Chodź! Lewo, zwrot! Za mną! Marsz!
Jestem pod, pod ogromnym wrażeniem. No, dzisiaj msza święta była bardzo uroczysta. Ksiądz kapelan wygłosił no, przepiękne kazanie. No i oczywiście chór również pięknie zaśpiewał.
Ja myślę, że, ja myślę, że nie jest to nasza pierwsza, ale też i nie ostatnia wizyta, choć dzisiaj wyjątkowo uroczyście, jeszcze wciąż niepodległościowo, pod wielkim wrażeniem tego, co po raz kolejny tutaj zobaczyliśmy i usłyszeliśmy. Myślę, że każdy wychodzi z jakąś tam wewnętrzną refleksją, każdy ma jakieś inne odczucia. Mnie się bardzo podobało. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, co tu zobaczyłam i usłyszałam, i myślę, że na długi czas mi to pozostanie gdzieś tam w środku, w serduchu.
Jesteś wyrazicielem naszej opinii, bo mamy takie same odczucia, bo było bardzo pięknie, szczególnie kazanie było bardzo ładne. No w ogóle no jest to zupełnie trochę inny rodzaj uroczystości jak w naszych tych kościołach tam rzymskokatolickich, tak, ale no jesteśmy rzeczywiście pod wrażeniem ogromnym.
Katolicki, ale bardzo uroczyście, bardzo pięknie.
Ale duch ekumenizmu musi być i tolerancja.
Tak jest. Tak.
Absolutnie.
Kazanie piękne.
Absolutnie. Sam fakt, że, że jakby to wejście tutaj bliżej słuchających, to też robi, to też robi wrażenie.
Kontakt.
Bez kartki, z wielkim przekonaniem, z przygotowaniem, z szacunkiem do osób, które siedzą w środku, bo każdy ma przecież in, ma prawo do innego podejścia, do, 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 do wiary i tak dalej.
Z szacunkiem do...
No, pełen szacunek dla tego, co tutaj usłyszeliśmy, i myślę, że bardzo chętnie przyjdziemy tu na spotkanie. Ja osobiście mam milion pytań. A co to? A co to? A czemu to służy?
Tak. I dlaczego?
A dlaczego to jest takie? I myślę, że to jest wspaniałe, że poznajemy po prostu y, y, takie inne kościoły, może nawet nie same religie, ale inne kościoły, inne formy
Inne religie. Ale kościół.
A a propos kościoła, to kościół bardzo skromny, właśnie sprzyjający takiej
jakby.
Refleksji.
skupieniu, refleksji, modlitwie.
Skupieniu, tak.
Nie rozprasza się wzroku na różnych tak błyskotkach, więc naprawdę super, można naprawdę super się skupić i pogrążyć w modlitwie,
Obrazy, złotowki, no.
No i sposób przekazania tego wszystkiego, co właściwie każdemu z nas gdzieś tam w duszy gra lub nie, to, to, to jest też zaskakujące, bo, bo to była taka istota.
nie?
Taka po prostu rzeczywiście istota wiary, istota tego, po co człowiek przychodzi do kościoła.